Cześć, witam Was cieplutko. Muszę mówić szeptem, bo mój synek obok śpi. A ja dzisiaj wychodzę na bardzo ekscytującą kolację do centrum Londynu i już się nie mogę doczekać, bo dawno nie byłam w mieście. I pokażę Wam dzisiaj, co mam na sobie. Mój dzienny makijaż wzmocniłam przez dodatek czerwonej pomadki w bardzo intensywnym kolorze. Jest to szminka z firmy M A C w kolorze Lady Danger. I mam na sobie sukienkę w kremowym kolorze z koronki, która wydawałoby się być bardzo elegancka i stonowana, którą też troszeczkę upikantniłam i zdecydowałam się na nałożenie jej z, ze skórzaną spódnicą z H i M, którą mam już w swojej kolekcji od dobrych dwóch lat. I żeby Wam udowodnić, <laughs> że mam pod spodem sukienkę, to wystarczy, że zrobię tak. Na nogach mam czarne kryjące rajstopy i po raz kolejny swoje botki z Topshopu. Myślałam o obcasach, ale z drugiej strony wiem o tym, że będę długo chodzić i mm, zdecydowałam się na wygodniejszą opcję. Z akcesorii po raz kolejny moja torebka z Rebeki Minkoff, do której wbrew pozorom naprawdę bardzo dużo się mieści rzeczy. Na paznokciach lakier z firmy Essie, The Boy Blue Blazer, coś w tym stylu, napiszę Wam później dokładnie, jak się nazywa ten lakier. I biżuterię też utrzymałam w minimum i jedna z nich to bransoletka, która nie zdejmuje z moją grupę krwi, a druga to mm, bransoletka z firmy Mulbery. I jeszcze nie zdecydowałam, jakiego zapachu użyję, ale waham się pomiędzy Gucci Guilty a Thierry Mugler Alien. Też ciężkie zapachy, ale idealne na takie zimowe wieczory. Oczywiście na wierzch nałożę jeszcze ciepłą puchową kurtkę i szalik, bo jest bardzo, bardzo zimno na zewnątrz, ale tego już nie będę Wam pokazywać. I koniecznie czekam na Wasze opinie, jak podoba Wam się moja sukienko-bluzko stylizacja. I czy też tak robicie, że zmieniacie swoje sukienki bluzki i na odwrót. I do zobaczenia już niedługo. Na razie!